Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, to jest kolejny odcinek z Total War Warhammer, oczywiście z kampanii Krasnoludów. Dobra, powoli trzeba chyba dalej tutaj coś rozgrywać i podbijać, bo tak w sumie ostatnio nałupiłem dużo złota, mamy duże zasoby, mamy na kilka budynków na pewno, więc tak postanowiłem, że na razie zajmę się tą jedną urazą, która już ma 10 tutaj poziom tak naprawdę, więc no powoli nam tutaj będzie naprawdę dawała dużo minusów, więc teraz zajmiemy się tym, żeby pokonać określoną liczbę armii lub garnizonów następującej rasy, New Marli, więc musimy pójść tam do wampirków. Do wampirków, do wampirków. Oni nie wiem, gdzie tutaj chodzą tak naprawdę. Tu się jeszcze chyba nie pojawili, więc w sumie nie wiem, którędy mogę przejść. Tędy niby mógłbym przejść i chyba to jest najlepszy pomysł, bo tutaj bym musiał naokoło zapierniczać. Tak też zróbmy, tylko na początku, po pierwsze tak, możemy tutaj zbudować drugi poziom sali zabójców. To tak naprawdę jest posąg Grimnira, a to wcześniej była kaplica zabójców, przepraszam, kaplica, nie sala, kaplica. No właśnie, tylko teraz tak, czy może jednak by tutaj troszeczkę wojsko powymieniał?
The High King acts.
Coś by tu można zrobić w sumie. Mam kuszników, mam tych. Bo ja tutaj sobie, z tego co pamiętam, mogę teraz rekrutować dużo lepsze wojsko.
Ready.
Na przykład mogę zabójców rekrutować, którzy są no fajni na większe potworki. Mogę też długobrodych z wielką bronią. Ha, no właśnie. Tylko właśnie coś mi tutaj nie gra, no bo tak się patrzeć na to. Obrona przed szarżą dużych wrogów, a tu jest przebicie pancerza, tak? To tylko to się praktycznie zmienia, no i ci mają więcej pancerza. W sumie oni wszystkiego mają, nie, tutaj premia do szarży, czyli ci są lepsi w szarży, no dobra. A tak się zastanawiam, co to są? Krasnoludcy, wielcy bojownicy z długą bronią, okej. Okej, a czy gwardzistów? Nie, gwardzistów jeszcze nie mam, niestety. No dobra. Bym mógł tutaj, nie wiem, dwie jednostki zabójców
Aye, grudges will be settled.
zrobić, co najwyżej tamta armia będzie nas goniła, a na razie sobie pójdę tą już tam do przodu, tylko może tunelami.
Ready?
A co tu jest? To rączka? O co tu chodzi z tym?
Throne bearers, move!
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale niech też nasz gościu leci tam i wy jak tego zrekrutujecie, też pójdziecie.
To war? One rank.
Dobra. Kolejna tura i lecimy. Kolejny bohater od zielonoskórych, co mnie bardzo wkurza, bo cały czas tutaj mi chodzą po moich ziemiach i udało nam się zabić przynajmniej kogoś, tak? Od nich. No ale zobaczymy.
Let us begin.
Karas Akarak. Uszkodzone budynki. Aha. Wow, i co, teraz musimy naprawić to, tak?
No to widzę, tania naprawa. Ale tura, wszędzie tura niestety minie. No nic, a tak jak już widać, już trzeba. Dobra, tutaj mamy podwyżkę dopiero za 14 tur. O Boże, 14 tur. A tu jak to wygląda? O, tu możemy coś budować, tylko teraz tak. Tu byśmy mogli zbudować, przychody powiększyć. A tu co by zbudować? To przychody zwiększmy. Kaplic, raczej tutaj sobie to zróbmy. Zostaje nam 10 tysięcy złota. O, czarna grań by może salę przysiąg zrobiła. Jak myślicie? To miejsce, jedno miejsce zostać na salę przysiąg. Bo w sumie nie wiem, czy będę miał na to miejsce tam gdzie indziej. Tu bym miał gwardzistów, tanów, żelaznych rębaczy. Nie byłoby takie złe. Mistrz inżynier. Brama to tam może niepotrzebna za bardzo. Chyba że tu handel albo rozwój właśnie zwiększyć sobie rozwój w tej prowincji. Nie no, rozwój to bardziej tutaj w któryś z tych budynków, z tych miejsc budował. Tutaj coś lepszego trzeba zbudować. Tylko co? Zbrojownię? Czekajcie, tu możemy zbrojownię na trzeci poziom zbudować, tak? Dobra, a tutaj też może na trzeci poziom? Tak, dobra, jest na trzeci poziom, dobra. Naprawdę, nie wiem, co tu zbudować. Bo tutaj na pewno tego nie będę budował, bardziej jak już co salę przysiąg, więc tutaj w sumie jak salę przysiąg zbudujemy dopiero na czwartym poziomie, to i tak będziemy mieć miejsce wolne. No więc w sumie to możemy zrobić do rozwoju, czy może handlowe? Zróbmy rozwój, dobra. I lecimy, lecimy, lecimy.
Clan honor.
Jeśli możemy ruszyć. Aha, bo on tak... O Boże, on aż tutaj ma... To oni naprawdę mają daleko mogą biegać.
Got then. An ad!
Tu pewnie nie mogę... O, mogę tu przeskoczyć. O, to jest ciekawe.
Move the throng!
Potem prawdopodobnie już od razu na ziemię będę mógł tutaj wampirków. Super. O, tu jest bohater wampirów.
The throng is mustered.
Dobra. Tu jeszcze turę, dobra, tura zanim zrekrutuję tych, dobra, turę puszczamy i zobaczymy, co dalej się będzie działo.
What?
Okej, biegnie ten, prawdopodobnie biegnie do mojej głównej armii. A czyli do głównej, do tej pobocznej.
All here are honored dwarfkin.
Co tu się dzieje? Co to jest w ogóle? A... Nie wiem, czy chcę dołączyć do kolejnej wojny ich.
Ale w sumie co mi tam? Co mi tam? Może być fajnie. A jak nie, to najwyżej będę miał przerąbane. Logan Srebrny Róg Kowal Run. Kowal Run, Logan Srebrny Róg wraca do zdrowia i zgłasza gotowość do służby. Okej, super. A jeszcze powiedzcie mi, gdzie on jest. Tutaj.
Valea's will binds me to you.
Dobra. Ciekawe, ile bym miał szans. 29% na powodzenie zabójstwa. No, może moglibyśmy spróbować, co nie?
Yes?
Tylko czekaj, wiecie co? Damy mu podejść na razie, bo żebyśmy my pieszy zaatakowali go, tak? Jak on nas znów pieszy zaatakuje, to może być to różnie.
You summoned me?
Dobra, możemy tą salę zbudować na kolejny poziom. No to jeszcze da doświadczenie jednostki dla werbowanych jednostek zabójców. Aha. Że to aż 12 tysięcy kosztuje. Więc nie wiem, czy tak naprawdę chcę to zbudować. Czarna grań. Na pewno to robimy. Co jak zbudowałem to, to już to też będę już zbudować w końcu kiedyś. Dobra.
Anreg?
Okej, ile by... Aha! Nie mam funduszy? Ale i tak on ma 12 poziom, to nie za bardzo go dam radę rozwalić. A po prostu lećmy tutaj.
Move!
Trochę mapy odkryję.
Yes!
Okej. O co tu chodzi z tym? Że to są ziemie kogo innego, tak? Ale tu byśmy mogli przyjść.
Forwards!
O...
I refuse your
Coś mi się wydaje, że nie powinienem tak skakać do przodu. Nie wiem, co mam przed sobą.
That will stop.
Not now. Even Nagash had limits.
O tak, bez zabójców to dobra.
Send me to vengeance!
<laughs> Potrzebuję więcej zabójców.
Let us begin.
O, zabójcy są już, dobra.
The throng agrees.
Teraz powiedz mi, czy możesz to jakoś przejść? Nie możesz za bardzo. Tu co najwyżej. A, bo to są tereny po prostu kogo innego i dlatego tak jest.
Nine.
Dobra. Puśćmy turę i miejmy nadzieję, że mi nie zaatakuje głównej armii, bo jeśli tak, to troszeczkę zjebałem. Nawet bardzo zjebałem. O kurde. Zaraz zobaczymy. Tura. Kiedy będzie tura tych? Dzikusy na razie. I kolejne to będą wampiry chyba, tak. A nie, nie ma. Ci tam ci nic nie zrobili za bardzo. Okej, tu jest jedna armia.
No mortal, no.
Tylko właśnie, nie widzimy całej armii. Tu już jest dobre wojsko. To znaczy, to jest zajebiste wojsko. Plus to jest ten główny gościu, 14 poziom.
You disappoint me.
Wolałem tego zaatakować już.
Never.
O Boże, co on tutaj ma?
The axe thirsts for war.
Niezłe wojsko. A nie przeskoczę tutaj tunelami? Nie. Chyba, że się ruszę trochę tu.
Move.
Ej, a serio, tunel jest cały... O Boże, zapomniałem, że tunel całą tą zjada.
Doubtful.
A, no to sobie poczekamy jeszcze chwilę. Wycofajmy się na razie tym.
Retake the realm!
Poczekamy tu chwilę i zaraz zaatakujemy najwyżej. O, ale ty...
Aye.
32%, że się uda. Spróbujmy.
Die, scum!
Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. A ty ile byś miał procent na tego?
I have the forge fires glowing.
24, to trochę mało. Ale spróbuj.
Runes of spite and...
Porażka. Krytyczna porażka, super. No to nam zniknął. A, no to się nim bawiliśmy bardzo długo. Zarabiam 4000, tak powoli myślę, czy by czasem trzeciej armii nie zrobić. I nie zacząć się trenować. Taką armię już naprawdę z jednymi z lepszych jednostek po prostu. Od samego początku. Mogłaby być to ciekawa armijka i ona w razie czego by tutaj zielonoskórych trzymała. Przynajmniej przez jakiś czas. Mam 4000 przychodu.
Summon me if you dare.
Najwyżej spróbuję podbić teraz kilka wiosek. Nie mówcie, że to będą mi tu próbować zabijać gościa. Oby mi się tylko nie udało, proszę was. Okej. Czy dzikusy się ruszą? Uraza morderca grobi. Zamorduj postać należącą do następnej frakcji zielonoskórzy. Przydzielono, aha, przydzielono. Bo, no serio zabili... Czajcie, zabili mi tego bohatera jednak. Co obrona bohatera, plus 8 do szansy na ranienie agresorów. To w sumie spoko. Też jest fajne. Aha, czyli ten gościu wróci mi za ile? Za 4 tury. Dobra. Albo sobie wezmę tego do dobrej walki, albo tego, bo w razie czego jego będą mieć trudniej zabić. Weźmy sobie tego.
Summon me if you dare.
No właśnie, tu jest...
Never!
To jest taki minus tego wszystkiego, że gościu ma pierwszy poziom.
My axe thirsts for war.
Ale co zrobić? Ej, nie możemy tu przeskoczyć. Możemy, o!
Beards in belts?
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
What orders?
Dobra, próbuj zabić. 32%. Uda się, uda się. Krytyczna, no nie, czemu krytyczna porażka? Fuck. Jeśli ktoś zna sposób, jak można zwiększyć ten procent, w którym...
Let us begin.
procent sukcesu, co nie?
Aye.
Żeby mi się to bardziej udawało, to niech mi powie, proszę was bardzo, bo ja po prostu już mam dość tego, że mi co chwilę ktoś tutaj tak właśnie umiera.
One rug!
Dobra. Bo przejdźcie na normalny marsz.
I agree.
Aha, tutaj umieracie przez to.
Move in!
Ja pierdzielę. Nie za fajnie, nie za fajnie.
Dobra, rozwój. Okej. Póki co zielonoskórzy się jakoś wycofali, więc prawdopodobnie po prostu zostali osłabieni. Tym bardziej, że widzę, że tutaj sobie odbili ci krasnoludowie trochę tych. Tu jest coś, widzę, można założyć, widzę, osadę, dobra. Która? Spaczenie mi tu strasznie rośnie. To jest minus tego wszystkiego. Idź ty panie stąd, bo ty jesteś tym dobrym. Chociaż to i tak już bohatera nie mam, ale chyba na główną armię pewnie będzie mi leciał teraz. Łata, chodzą za mną tylko. Okej, tutaj widzę, dzikusy biegają. A... <coughs> Czekajcie chwilę. Ja się musiałem napić. Bo się prawie zakrztusiłem. Nie wiem czym, chyba powietrzem. Wymuś złożenie przysięgi. Minus 10 do stosunków dyplomatycznych w relacji z Barakwar. Dobra. Tu i tu nic nie mogę budować. Tutaj też, dobra. W takim razie wy
Anad?
tunelami chodźcie tutaj.
Shoulder axes, lads. We move. Good. Grimnir's axe thirsts.
Wy też się na tunele zmieńcie.
Beards in belts.
Tak sobie tutaj stańcie, żebym widział, co się dzieje. Dobra.
I refuse.
Z wami nie walczę, co nie? A szkoda, bo bym was prawdopodobnie dał radę sobie rozwalić.
Do not ask me to shame our clan.
Tu jest gorzej, bo tu są te dwie armie, to dwie pełne armie.
No.
I wiatry magii jeszcze, podstawowa siła jakaś. Chyba że po prostu zaatakujemy im od tyłu jakąś osadę i ją złupimy po prostu i tyle. Bo w sumie my mamy albo zaatakować garnizony, albo armię. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie puścimy turę, zobaczymy, jak to będzie. Bo wiecie, ja muszę tą urazę usunąć, bo ona mi przeszkadza i to bardzo. O! Widzę, że tam idzie jakaś armia na moich ludzi. Znaczy na moją wioskę. Ale tam nie ma bardzo niczego chyba. Znaczy mam garnizon, ale to tyle. Frakcja zniszczona. O, zostali zniszczeni. Szkoda trochę. O, ta 20 leci z piątym poziomem, gościu. No ja tu mam bardzo mały garnizon. Ile? To tylko trochę w żelaznej skale jest. Chyba że zwerbuję lorda. To nie jest taki zły, ale ład publiczny mi jeszcze zmniejszy. Ale to w sumie mogę potem go przesunąć indziej. Werbuj.
Let us begin.
A, w tym regionie to za dużo nie mogę kupić. O, dwóch tych.
Very well.
No jednego tego, no zawsze to coś, tak? Znaczy nie wiem, czy oni się w ogóle zrekrutują do następnej tury. Zobaczymy zaraz. Dobra, nowa jakaś technologia. Tu ład publiczny możemy zrobić, jeszcze plus 2 we wszystkich prowincjach. O! To było zajebiste. Zróbmy to, bo mamy tutaj problem troszeczkę ze spaczeniem. A to mi na bardzo podniesie tutaj wszystko. Dobra. Prawdopodobnie nie powinienem tutaj budować tej armii, bo to i tak będzie stracona wioska. Tylko powinienem po prostu zacząć budować znaczy armię już tutaj w Karak i po prostu potem pójść to odbić. No ale nic.
One rag.
Zrobiłem jak zrobiłem, to niech tak będzie już.
Move. Throne bearers! Let's march!
Dobra, oni sobie tutaj razem chodzą, w razie czego. I co, turę możemy puścić. Zastanawiam się, jak tutaj atakować teraz. No właśnie. No, tu nie mam szans. No właśnie, tutaj widzę tylko jest garnizon, a bohater jeszcze dopiero w następnej turze by miał. Dobra, automatyczne rozciągnięcie. To zdecydowana porażka, tylko teraz ciekawe, czy po prostu mi to zabiorą, czy go ograbią. Zabrali, dobra. Czyli muszę tam pójść za chwilę to odbić, bo jeśli ja tego nie odbiję, to możliwe, że inni krasnoludowie przyjdą i oni mi odbiją. A tego byśmy nie chcieli. To bardzo. Żelazna skała, przełęcz śmierci. A zdobądź i zajmij osady. Dobra. Gdzie muszę tu przyjść to odbić. I zacznijmy robić tutaj armię taką naprawdę dobrą, niezdecydowany. Mhm. Weźmy sobie tego.
Time for a reckoning.
Zróbmy tak. Zacznijmy może od dział.
As the High King commands.
Bo zróbmy tak, jedno działo w tej turze.
For clan honor.
Kuszników z wielką bronią, gdzie oni są? To są ci, co nie? Jak oni się tutaj... Co oni mają? Pancerz, przebicie pancerza w zwarciu, niezła walka w zwarciu. Aha, pancerz i tarcza. Pociski przebijające pancerz i niezła walka w zwarciu. Ci mają większy zasięg, to jest fajne, dobra. Dwie te jednostki i zróbmy jeszcze tą jedną jednostkę. Dobra. Niech tu się ta armia tworzy. A ja w tym czasie pomyślę nad jakimś atakiem może tutaj.
It is time!
Tylko tak, nie mogę zaatakować na pewno otwarcie tutaj tych.
Insolence.
I refuse guidance.
On tu ma dwóch bohaterów.
Onward!
Ruszmy się najpierw tym drugim, bo on ma mniejszy ruch chyba.
Yes. Forwards. The High King acts.
Bo właśnie muszę tu uważać, żeby mi czasem nie przechwycili.
March!
Dobra, i powoli chodźmy pod Eshen. Eshen powinniśmy dać radę, no właśnie, garnizonę najwyżej im tutaj złupimy i tyle. Zawsze to i tak to urazę weźmie z tego, zniweluje. No chyba, że coś tutaj innego zrobimy. No jeszcze zobaczymy. Chyba, że nas zaatakują, to wtedy będziemy się bawić z nimi. Mamy zabójców, więc w razie czego na te takie bestyjki większe możemy ich wysłać. Głównie przechwałki, zapał bojowy. Czy koszt werbunku minus 25% wszystkie wojska. O, to było fajne, bo w sumie teraz werbuję armię, tak? Ale z drugiej strony dyscyplina plus 6 wszystkie wojska. A na 3 tury tylko. Dobra. Logan Srebrny Róg gotowy do działania. I gotowy do działania ten drugi. Dobra, dwóch bohaterów mi wróciło. Jeden jest tutaj. Aha, a to ma pierwszy poziom. Ty możesz coś robić, żebyś wystaw bohatera.
Beards in belts.
Czy to mi coś doświadczenia da?
My power is unchallenged.
Nie, to mi nie daje doświadczenia.
Aye.
Okej, werbujemy. Z dwie jednostki zabójców bym chciał. I jeszcze jednych długobrodych. Może górników z ładunkami wybuchowymi. Myślimy potem. A z dwa działa. Trzy działa, żeby mieć cztery działa. Nie, trzy działa starczą w armii. Dobra, na razie to tyle. Na razie to rekrutuję, a potem się zobaczy. A gdzie jest ten drugi bohater, którego niby wrócił do działa, jest gotów do działania? Nie widzę go.
The runes are ready.
To war!
No nic. Nie ma to nie ma. Dobra.
To war! Yeah.
Okej, możemy atakować, tylko teraz to tak.
Send me to vengeance.
Nie tobą.
For the wisdom of Valea. Grimnir's axe thirsts.
Summon me if you dare.
On to glory for the ancestors.
Podejść tu pod Eshen i teraz ty, panie.
Retake the realm.
Takie działanie doprowadzi do wojny. Choć będzie to okazja, by zyskać chwałę, bądź świadom konsekwencji.
A ja nie mam z nimi wojny? A ja nie mam z nimi wojny.
To czy ja się powinienem tutaj bić z nimi? Czy nie lepiej powiedzieć na przykład pójść tutaj, wypowiedzieć im wojnę i ich rozwalić?
Throne bearers!
Tak też zróbmy.
Let's march!
Co nam zajmie mniej czasu i będziemy mogli się skupić po prostu na zielonoskórych szybciej i tyle.
Goblin! Onward.
Dobra. Ja byłem święcie przekonany, że ja mam z nimi wojnę, ale myślę, a może mi wysłali jakiś pakiet ten, raczej coś, raczej żeby zakończyć wojnę i z hajsem, ja myślę, o, hajs jest, to biorę. Ale na serio byłem pewny, że mam jeszcze z nimi wojnę. Możliwe, że jak rozwalili tamtych... Że jak rozwalili tamtych tych krasnoludów tutaj, to po prostu wtedy oni przestali istnieć, czy coś takiego. Znaczy wojna się po prostu skończyła.
What? My axe thirsts for war.
Tak właśnie mogło być.
Axe thirsts for war. Aye. No! I ain't doing that.
Dobra.
It is time. The High King moves.
Dobra, i tu poczekamy.
The throng is mustered.
Okej, wrócili mi bohaterowie, więc chodźmy. Okej, tu widzę jakaś armijka jest. To żelazną skałę muszę odbić. Mi się to nie podoba, że mi tu zabrali to. Dobra, chodźmy tymi bohaterami, spróbujemy coś cokolwiek robić.
Time for a reckoning.
Rune of Swift Stride!
By the king's command.
On ma czwarty poziom przynajmniej.
Valea's will binds me to you.
I answer to clan and halls.
W sumie chodźmy tutaj. Zabójstwo no, pewnie nam się nie uda, ale taki atak na oddziały. Czemu by nie?
Onward.
You summoned me?
Dobra, jak idzie rekrutacja? Nawet całkiem nieprzyjemnie. Okej. A, już idzie jakiś bohater. O, już mi zabił gościa, oczywiście. Oczywiście. Jakie to jest wkurwiające. Powiem wam naprawdę, bardzo, ale to bardzo wkurwiające. Nie wiem, czy orkowie mają jakąś większą szansę na zabójstwo tymi bohaterami, czy co? Czy po prostu ja mam taki pech? No wolę to. Akurat ten to ma chyba ten duży poziom, co nie? Ta, 14. Więc tu pewnie nawet nie mam co próbować.
For clan honor.
18%. To znaczy 18% to jest tak... I powiem tak, jest możliwe, że mi się uda. Ale lepiej chyba zrobić to.
He will die by my axe.
Przynajmniej troszeczkę poziomu zdobędę. O, porażka. Super. Super, super, super po prostu.
For the wisdom of Valea.
Okej, dalej werbujemy. A, tu jeszcze dwa działa lecą, czyli będą tak, trzy działa, dwóch kuszników z wielką bronią, dwóch długobrodych z wielką bronią, zabójców dwóch. Zdałoby się jeszcze gromowładnych z 2-3 oddziały. No, dwa oddziały zróbmy, dobra. Już teraz mam mniej ich przychodu. Ale nic, no, jak chcę mieć dobrą armię, to już trzeba wydać hajs, tak?
Let us be about this.
Dobra. Mogę im wypowiedzieć wojnę?
I'll have your soul.
Gdzie jest dyplomacja? Mhm.
You reek of anguish or hopelessness. <laughs> Yes, let us parley.
Ciekawe, czy przyjdą do wojny. Zobaczymy. Tak, z nimi też walczę. No to będzie w sumie fajnie. Okej. Teraz pytanie, jeżeli zaatakuję sobie tego teraz, to tylko jedną armią.
Yes! Very well.
Ale ich jest tak mało, że powinien dać radę. Ale myślę, że odcinek trwa za długo, żeby po prostu to normalnie rozegrać, więc po prostu puścimy z automatu. I bardzo dobrze. No, jakieś tam straty są, 350. No, była tu na duża armia, dobra. Talizman, super. No, prawie 17 poziom. Ładnie idzie. O, aha, czyli tutaj wampirów nie mogę zająć, tak? Czyli mogę co najwyżej splądrować. No to 6000 złota w sumie. Nie jest tak źle.
What?
Okej, odporność na magię 15%, super. Czas trwania oblężeń miast przeciwnika, dobra. O, to teraz tak.
What?
Poziom po pierwsze. 18 poziom będę miał coś tutaj. O, co to jest w ogóle? Zadanie, smocza korona. Karaza? Karaza. Obrona w zwarciu, atak w zwarciu, ład publiczny. Nice, ja to chcę. A tutaj? 23 poziom, dobra. Okej, mamy zabójczy szturm. Super. Super, super, super. Dobra.
Time for a reckoning.
Onward! Throne bearers, move!
Widzę, że tutaj się zbierają orki.
Stop pushing it. Not doing it.
Dobra, dwie pełne armie. A, musimy to jakoś szybko zrobić, jeszcze dwie bitwy. I pójść i wrócić tutaj.
Let us begin.
Dobra. Więc wiecie, na razie hajs, pieniądze będziemy zdobywać u wampirów. A, bo oni mi... O Boże. Przecież oni to zabierają od razu. Nie, to z automatu tutaj nie ma co za bardzo się bawić. Widzicie, co tutaj jest. Ale przynajmniej mogę podpatrzeć armię wroga. Ma czarne orki, okej, ale cała reszta to tak mi się wydaje, że ona nie jest jakaś super fajna, co nie? Tutaj dyscyplina niska, niska dyscyplina. Tak samo tutaj, te trolle co najwyżej, ale to zabójców już mamy, powinno być okej. Więc dobra, to mnie tylko co najwyżej. A, troszeczkę mi się to nie podoba, ale walić to. Dobra, automatyczne rozstrzygnięcie, bo wiadomo, że to będzie zdecydowana porażka. Pewnie mi to zajmą. Ta.
Okej, czyli za chwilę musimy wracać na swoje ziemię. A przynajmniej tak by się zdało to zrobić. Ale to myślę, że w następnym odcinku dopiero. Bo tu jeszcze muszę przynajmniej te dwie walki z wampirami stoczyć jakieś. Czy dwa razy najechać na jakikolwiek obóz. Wszystko jedno tak naprawdę.
Summon me if you dare.
O. Ej.
Twoje podboje sieją strach w sercach wrogów. Mądrzejsi pośród nich wiedzą, że los ci sprzyja.
Mhm. Aha.
Głoszą wizję.
Wiecie, co jest najgorsze? Że teraz straciłem te dwie wioski.
Infrastruktura miasta jest uszkodzona. Napraw ją, a zapewni ci wiele korzyści.
A nie. A oni tylko splądrowali to. O co tu chodzi? Co to jest? Ten budynek musi zostać zburzony, by w jego miejsce mógł powstać inny. Aha. Czy nieźle mnie tu po prostu poniszczyli i tyle. O Boże. Ale tu bym muszę hajsu wydać na to. Dobra. Muszę tutaj wracać powoli. Ale ile uraz mi w ogóle doszło, patrzcie. No i widzicie, tutaj mam teraz minusy przez to straszne. Muszę te urazy skończyć. Po pierwsze, urazy tutaj.
An ad!
Starczy mi po prostu zaatakować jeszcze dwa razy tutaj to? Chyba tak.
For the wisdom of Valea.
Bo oni nie powiedzieli mi, że to muszą być chyba inne wioski.
All right. We march. The High King acts.
Dobra.
Move the throng.
15%, dobra. Czyli to jeszcze raz muszę chyba to zrobić. Obecna liczba tak, jeszcze raz muszę to zrobić i mogę stąd wychodzić. Wtedy wrócę na swoje ziemię. Dobra, ale to w następnym odcinku teraz się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się już niedługo. Na razie, pa, see ya.